Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Piotrek Pęczek, a dzisiaj porozmawiamy sobie co nieco o osobowości w psychologii, czyli skąd się to w ogóle wzięło, jak i z jakich na przykład nauk w ogóle wyszła psychologia i kiedy. Trochę wam poopowiadam, trochę wam po, pomarudzę i podefiniuję. No i oczywiście troszkę naukowego poznania osobowości. Zapraszam Was na ten odcineczek misiaczki. Tak więc na pewno zacznijmy od tego, że nauka o osobowości ma charakter teorii. I oczywiście integruje nas z samym sobą, ale również z otoczeniem, ponieważ chodzi tutaj o spójność naszych myśli, uczuć, czy też zachowań człowieka. Ha, oczywiście ujawnia się to wszystko w różnych sytuacjach i oczywiście zmienia się na przestrzeni czasu. Oczywiście przedmiotem tej nauki o osobowości jest jednostka ludzka, czyli my. Wow, fenomen. Ale biorąc pod uwagę wszystkie procesy psychiczne i dyspozycje, które nas obejmują od temperamentu, osobowości, czy też uzdolnień, bo patrzmy na swoje otoczenie, jak wielu zdolnych mamy kumpli albo tiktokerów, haha. Relacje interpersonalne również są bardzo ważne, ale cały nasz system ja. Bo przecież głównym celem jest poznawanie, czyli cel poznawczy. Ale również potrzebujemy tutaj praktyki. Czyli potrzebujemy przewidywań zachowań, określenia naszych predyspozycji, wspierania oczywiście i stymulowania naszego rozwoju, naszej osobowości. No ale oczywiście, albo i nie oczywiście, chodzi też o zapobieganie patologii. Oczywiście nauka o osobowości czerpie się tutaj z różnych dziedzin. Może być to biologia, fizjologia, medycyna, neurobiologia, neuronauki generalnie, a także oczywiście socjologia, pewnego rodzaju pedagogika, albo nawet bez pewnego rodzaju, po prostu pedagogika. No i cóż, oczywiście naszej ukochanej filozofii. Pierwsze teorie wywarły oczywiście duży wpływ mm, na rozwój nauki. Ha, chyba nikomu nie trzeba wymieniać tych nazwisk, albo przynajmniej tego jednego. Oczywiście chodzi tutaj o psychoanalizę Freuda. Była również mniej znana teoria Jamesa. Był to koniec dziewiętnastego wieku, no i początek dwudziestego. Zacznijmy od tego, że psychologia osobowości w ogóle narodziła się w latach trzydziestych. Oczywiście, jak to bywa głównie z nauką, urodziła się ona na uniwersytetach amerykańskich, przy czym była bardziej skupiona na psychologicznym stadium naszej niepowtarzalnej jednostki. No i chodziło tutaj o empiryczne podejście do świata. Przy czym ostatnio, znaczy już tak nie ostatnio, wyszedł bardzo fajny serial opowiadający co nieco o psychologii w F B I.
z nutką morderstw, no i oczywiście w takim starym, eleganckim klimacie. Chodzi tutaj o Mindhuntera. Też bardzo fajny serial, polecam wam. Jeżeli macie chwilę czasu, a przygotowujecie się do sesji, to na pewno ją macie, no to zapraszam was bardzo serdecznie. Ale zacznijmy od tego, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku powstało pismo Character and Personality, Journal of Personality, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku Allport wydaje książkę pod tytułem Personality, a Psychological Interpretation. Jest to uznana książka za pierwszy podręcznik psychologii osobowości. Nie zaskoczcie się w tym wszystkim, ale kolejną osobą, o której wam powiem, będzie Gordon Allport, czyli osoba, o której przed chwilą wspominałem. On opisał osobowość w ten sposób. Jest to dynamiczna organizacja wewnątrz jednostki tych psychofizycznych systemów, które determinują unikalne przystosowania do środowiska. Oczywiście w tym wszystkim definicja zwraca uwagę na wewnętrzną organizację człowieka, która jest oczywiście zmienna. Odniesienie tutaj do psychofizycznych systemów tutaj może być to dosyć szeroko pojęte, ale jednak, jak to bywa z psychologią, przecież jest. Oczywiście funkcja, funkcją tego wszystkiego będzie unikalne przystosowanie się do środowiska, czyli adaptacja. Wow! Każdy z nas się adaptuje do środowisk otaczających nas, do pracy, do szkoły, do ludzi. O, jakie mogą być jeszcze warunki? W sumie możecie mi wymienić, jeżeli jakieś pominąłem. Bardzo chętnie uzupełnię swoją głowę w funkcję przystosowań do środowiska. Ale definicja w tym wszystkim jeszcze zwraca na neurofizjologiczne podłoże osobowości. Jednak jak do tego podchodzą nasze komórki i to, co dzieje się w naszym mózgu, ha, to jest bardzo ciekawe, ale nie wiadomo, jak szybko dowiemy się czegoś takiego, albo jak prędko człowiek będzie w stanie łatwo określić mózg, tak jakbyśmy myśleli o alfabecie. Kolejną osobą związaną z psychologią był Perwin. On za to osobowość opisał w ten sposób. Jest to złożona całość myśli, emocji, zachowań, nadająca kierunek i wzorzec oczywiście spójności w życiu człowieka. Podobnie jak ciało, osobowość składa się ze struktur, tak jak i procesów i odzwierciedla działanie tyleż z natury, co i ze środowiska. Pojęcie osobowości obejmuje również czasowy aspekt funkcjonowania człowieka. Rozumiecie? Osobowość zawiera również wspomnienia z przeszłości, nasze reprezentacje mentalne teraźniejszości oraz wyobrażenia i oczekiwania co do przyszłości. W tym wszystkim tutaj akcent pada na naszą integrującą funkcję osobowości.
oraz naukę o osobowości, to koncentracja głównie na, na osobie, na człowieku, na sobie albo na jakiejś tam osobie. Pozwolicie, że wezmę sobie łyczek herbaty i nie będę robić mega cięcia, no bo tu nie chodzi o to, żeby w podcaście robić cięcia jak na TikToku. Przy okazji założyłem swojego TikToka, więc jeżeli wpadniesz do mnie, będę super uszczęśliwy. Kolejną osobą, która zrobiła co nieco w psychologii, jest Larsen Bass. I cytując tutaj jego wypowiedzi, brzmi to tak. Osobowość. Zespół wzajemnie powiązanych względnie trwałych cech i mechanizmów wewnątrz jednostki, które wpływają na jej interakcję i przystosowanie do środowiska fizycznego, społecznego i intrapsychicznego. Intra kieruje tutaj nasz ruch wewnątrz nas. Intra, czyli intro, czyli jakby do nas. I akcent w tym wszystkim pada na współzależność cech, mechanizmów psychicznych, interakcje między nami, czy też osobą, a środowiskiem, czyli jednak jak bardzo reagujemy na te bodźce, bo bądźmy szczerzy, głównie chodzi w tym wszystkim psychologii o to. Wszystko kreuje nas od dzieciństwa, od wyborów matki po po prostu zachowanie kumpli. Ale pada tutaj jeszcze akcent na adaptację jako centralną funkcję osobowości. Adaptację. Czyli musimy coś zaadaptować, zrozumieć, poznać, jak to w ogóle jest. Ale chodzi tutaj też o generalnie dosyć szeroką koncepcję naszego przystosowania. Czyli o tym, o czym mówię od początku. Spotykamy ludzi, gdzieś tam jakoś właśnie przystosowujemy się. Każde nasze zdanie jest pewnego rodzaju przystosowaniem. Jeżeli jesteś żartownisiem, to powiedz coś innego. Jeżeli jesteś burakiem, powiedz coś innego. Rozumiemy się, tak? Generalnie w tym wszystkim, w naszej osobowości jest jeszcze przecież temperament. Są różnego rodzaju testy psychologiczne, którego można, można sobie wykonać i dostać pewnego rodzaju raport, jak wygląda nasz temperament od kwestii chociażby reakcji albo ucieczek od obowiązków. Prokrastynacja to też może tam wyjść, oczywiście w pewien inny sposób, ale generalnie możemy na przykład unikać pewnego rodzaju wyborów, tak? Temperament, tak więc jest to względnie stała cecha osobowości. Występuje przecież u nas od wczesnego dzieciństwa, bo hmm, pomyślcie o podstawówce. Zawsze znalazł się tam jakiś kolega, który był mega spokojny oraz jakiś dziwak, który pędził na każdej przerwie jak rakieta. To jest właśnie temperament. Ma, to wszystko ma swoje odpowiedniki w świecie zwierząt, będąc pierwotnie zdeterminowane przez nasze wrodzone mechanizmy neurobiologiczne. Temperament podlega dosyć powolnym zmianom.
Głównie ma się tutaj dojrzewanie oraz indywidualne, specyficzne oddziaływanie między genotypem a środowiskiem. Czyli to już nie brzmi tak błaho, chociaż to jest dalej dosyć łatwa sprawa, no jednak bądźmy szczerzy. Flegmatyk, choleryk, sangwinik, no proszę Państwa, zawsze gdzieś to znajdziemy i zawsze nam to gdzieś przemknie. No dobra, mamy, jeżeli, jeżeli już mamy osobowość i temperament, to tak, co stworzy nasz charakter? Albo czym jest w ogóle nasz charakter? Hmm? Zastanówcie się chwileczkę. No jak to? Charakter przecież są to nasze, nasze cechy psychofizyczne. Haha. Oczywiście to wszystko na naszej drodze, nasze doświadczenia, nasz temperament łączy się jak w takim kociole Panoramiksa w pewien zespół pozytywnych, trwałych i zdobytych dyspozycji psychicznych. I to wszystko tworzy taką jedną wielką kupę. Jakby zrobić komputer. Powiedzmy, że mamy procesor, naszą płytę główną i dysk. I zbierając dane pliki w nas, tworzymy pewnego rodzaju komputer. Tak samo jest z nami. Osobowość w naszej głowie coś kreuje, nasza dieta nas coś kreuje, na przykład nasze zdrowie. Tak samo jest z psychiką. O psychikę też trzeba dbać. Oczywiście w tym wszystkim są pewnego rodzaju zalety. Jest ich nawet kilka rodzajów, ale to już ominę. Poza tym, że możemy pogłębiać nasze, nasze człowieczeństwo, to mamy dosyć naturalne warunki tego badania. Oczywiście już nie mówię o relacji między nami a całym otaczającym nas środowiskiem, ale w tym wszystkim jednak są pewne wady, bo jesteśmy dosyć niepowtarzalni i sposoby badania też nie są takie łatwe, a niejasne i powikłane relacji typu właśnie nasze środowisko, nasze wykreowanie bardzo dużo może jednak zmieniać. Też jeden uchyłek od reguły może nas kompletnie odmienić. Oczywiście są też jakieś zalety eksperymentalne typu hmm, pewna rejestracja badań może nam pozwolić na powtarzalność ich. Oczywiście to zależy od różnych kwestii, ale jakby możemy objąć całe szerokie spektrum zmiennych, ich relacje i na przykład zobaczyć, jak to wyjdzie w jakimś kwestionariuszu. No i oczywiście w tym samym czasie możemy tworzyć różnego rodzaju grupy, porównywać sobie dane osoby, chociaż wiadomo, że znajdą się tutaj liczne minusy, no bo jednak musimy badać, żeby po coś badać, a musimy, żeby zbadać, musimy też jakby stworzyć pewnego rodzaju eksperyment.
No i <clears throat> przepraszam bardzo. W tym wszystkim występują pewnego rodzaju wady, na przykład sztuczne warunki badań. No i jednak poznajemy tylko pewnego rodzaju aspekty wycięte z całego naszego życia. Ojej, tracę głos. <laughs> No, w tym wszystkim oczywiście problemem może być również rzetelność i trafność. No bo jednak, jeżeli mierzymy coś, co jest łatwo mierzalne, możemy omijać tutaj szerokie problemy. Jeżeli jesteście tego świadomi, oczywiście. A trzeba być jednak tego świadomym, badając to wszystko. No cóż, trzeba również uważać w tym wszystkim, żeby nasza osobowość nie została wykreowana przez innych. Trzeba próbować gdzieś znaleźć tak siebie i ten nasz własny wybór i po prostu o niego walczyć, nie obawiać się tego. No cóż, to było na tyle w tym odcinku. Ja byłem Piotrek Pęczek i zapraszam was na mojego Facebooka, na mojego Instagrama, TikToka, ale zapraszam was najbardziej do tego, żeby odsłuchać pozostałe odcinki i dać znać, jak wam się podoba. A jeżeli wam się podoba, to nic bardziej nie ucieszy jak przesłanie tego odcineczka albo innego swoim znajomym, tak żeby się to rozrastało i żebym ja czuł pasję z tego, co robię. No niestety, taką już mam osobowość. Dziękuję bardzo za odsłuch.